Royal Dominicus Studio.
Witam Państwa RojuS w wiadomościach. Zakończył się dziesiąty sezon ligi, który wygrali Rokoszanie. Gratulacje. Niedługo rozpocznie się jedenasty sezon i Rada Ligi zaproponowała nowe zasady, między innymi legalny Hanat. Czy zasady się sprawdzą? Zobaczymy, lecz na pewno dodadzą one świeżego powiewu w lidze. Zakończył się turniej na szabę, który wygrał Pawlo. Ogłoszenie. Serge Kowal przesyła ogłoszenie. Oto ono.
Czy masz już dość swojego starego gównianego auta, które rozpada się przy byle czym? Skończ z tym, kup Opla i ciesz się nowymi doznaniami. Jest odporny na wszystko, pioruny, tornada i deszcz asteroid. Kup Opla i zadbaj o swoją przyszłość. Więcej informacji u Serge'a Kowala.
Otrzymaliśmy anonimową informację od pewnej osoby. Joakim został skikowany z rady za to, iż zaproponował jednemu z członków rady piwo w zamian za unbana. Ten sam informator powiadomił nas także, że jeden z członków rady stawił się na radzie pod wpływem alkoholu. Dziękuję za uwagę.
Royal Dominicus Studio.
Witam Państwa RojuS w sporcie. Niestety, z problemów technicznych Dominikus nie może przedstawiać wiadomości, więc dziś to ja go zastąpię. Darktalius przegrało po ciężkiej walce z P W jedenaście do dziewięciu. W piątek rozpoczął się turniej ligowy, którego celem jest sprawdzenie, czy nowe zasady zaproponowane przez Radę się sprawdzą. Darktalius przegrało z Legionem siedemnaście trzy. Gratulacje Legion. To tyle w dzisiejszym sporcie i mam nadzieję, że następnym razem Dominikus będzie już w stanie prezentować wiadomości. Do widzenia.
Royal Dominicus Studio.